No nie wierzę! Dzień dobry, ja bym chciała zamówić taksówkę. Ale jak to nie ma samochodów? Dziękuję. Do widzenia.
O, poważna sprawa. Poczekaj, kojarzę cię, widzieliśmy się na siłowni.
A tak, nadgorliwy pan od wioseł.
<laughs> Igor.
Cześć, Jola.
Cześć.
Słuchaj, przepraszam cię, ale cała ta sytuacja teraz ma być w kinie. No i jeszcze do tego nie mogę zamówić taksówki.
Spokojnie, mogę ci pomóc z tym kołem.
Serio?
No jasne.
Jesteś, byłoby super, no może się nie spóźnię.
Za ile zaczyna się seans?
Wiesz co, za parę minut.
Tak szybko możemy się z tym nie uwinąć, ale możemy spróbować, nie ma problemu.
Wiesz co, nieważne, i tak na początku są reklamy.
Ogarniemy, nic się nie martw.
Dzięki.
Możesz mi otworzyć.
Tak.
Do widzenia, pani profesor.
Do zobaczenia.
Pani profesor.
Do widzenia, do widzenia. Jestem nauczycielką, uczę tu w szkole.
Pani profesor? Ciekawe, jak pani profesor oceni moją pracę.
No, w tej sytuacji na szóstkę.
Okej.
<laughs> Przepraszam. Halo? Tak, to ja. O, cześć Paweł. Słuchaj, no właśnie miałam dać ci znać, że trochę się spóźnię. No wiesz, to nie robię tego specjalnie. Taka sytuacja z kołem... Mnie też zależało. Jakaś kawa? Okej, dobra, pasuje. Jutro 17. Mhm. Cześć, cześć.
Serio? Nie poczeka na ciebie?
No wiesz co, bardzo mu zależało, a seans zaczyna się za parę minut, także...
Jeśli zależy mu bardziej na filmie niż na tobie, to olej go. Jak dla mnie nie ma filmu, który przebiłby kawę z tobą.
O, daj spokój, nie czaruj.
Ja czaruję, mówię prawdę.
Normalnie się spieszyłam, jak nastolatka. Dawno nikt tak na mnie nie patrzył. Już nawet zapomniałam, jak to jest.